Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kto z Państwa, kochanemu Państwu oczywiście, kto oglądał wczorajszy mecz? Ostatni pożegnalny. Ja parę dni temu pisałem o tym, śpiewałem nawet, albo mówiłem, nie pamiętam już, że wszyscy się znamy na wszystkim. Śpiewałem, że każdy Polak to specjalista. Ja dzisiaj parę słów o piłce nożnej, ale nie dlatego, że się znam, tylko dlatego, że zawsze lubiłem. Pamiętam, jak błagałem, jak miałem tam, nie wiem, 8 lat chyba, żeby rodzice pozwolili mi wieczorem obejrzeć finałowy mecz Pucharu Europy Benfica, Lizbona i Ajax Amsterdam. No po prostu byłem taki zachwycony, że oni mi to zdali. Nie pamiętam, kto wygrał, chyba Ajax. Ale no, ja lubię sport w ogóle, lubię sport. A piłkę nożną oglądam. Ganialiśmy sobie jak zwykle na dworze, chłopaki dyskutowały. O meczu z Bułgarią, tym w Starej Zagorze, pamiętam, choć byłem mały. Normalnie afera, po prostu krzyż pański z boiska wyleciał Lubański. Do dzisiaj kojarzę, że to Paduranu zjednoczył nam okolice. Sędzia z Rumunii i dzięki temu panu jestem piłkarskim kibicem. A potem igrzyska i złote medale. Pamiętam to doskonale. Nie trudno przez chwilę się było zachwycać, bo nasza drużyna przez lata cieszyła nam duszę polskiego kibica jedną z najlepszych pak świata. Jak mięsa kawałków w cieniutkim bigosie, dokładnie tych lat było 8. Odtąd w piłce nożnej wszystko nam się paprze, zaś rozum myśl tę wykuwa, że nic nie zostało dane nam na zawsze, na sukces trzeba zasuwać, bo teraz do dupy jest to nasze granie, nic się nie stało, nie stanie. Niech zapamiętają to grona wielmożne, nie tylko od piłki nożnej.
No uważajmy, uważajmy, proszę Państwa, dzisiaj mamy, z kolei mamy 26 czerwca, środę. I imieniny obchodzą Jan i Paweł, a także Andrzej, Dawid, Edburga, Jeremi, Jeremiasz, Maksanty, Maksencjusz, Mirogot, Pelagia, Pelagiusz, Salwia, Salwiusz, Wigiliusz i Zdziwoj. Zdziwoj? Wszystkiego dobrego Państwu kochanym solenizantom. Nietypowe święta mamy też. O kurczę, Międzynarodowy Dzień Pomocy Ofiarom Tortur. No i Światowy Dzień Chłodnictwa i Międzynarodowy Dzień Solidarności z osobami uzależnionymi od narkotyków. Lepiej nie próbować w ogóle. Takie mam wrażenie. Przysłowie na dziś: czerwiec się czerwieni, będzie dość w kieszeni. <laughs> Czego i Państwu życzę. Cytat dnia Andrzeja Sapkowskiego. A czymże jest prawdziwa męskość, jeżeli nie wymieszanymi we właściwych proporcjach klasą i szaleństwem? Tada! Pytanie to zawieszą w próżni. Próżni. Natomiast gra półsłówek dzisiejsza to jest pani Maria Wróblewska. Nie wiem, jak to technicznie można wykonać, ale w każdym razie następująca rzecz w Bąciku Kasi dzisiaj jest. Duże banie je mała. Do zobaczenia. Dziękuję Państwu. No może do jutra.